Cześć widzowie. Dzisiaj jest następny odcinek z Minecraft Survival. I w ostatnim odcinku trzeba zdobyć nowe itemy albo jakimś cudem odnaleźć tamte.
Ale dawno usunęłem stąd, cały, czyli stąd,
Yy, więc mam nadzieję. No Jezu, nie bijcie mnie.
i jeszcze
Niestety zaczynamy, jak jest noc i z każdej strony nadchodzą wrogie moby.
to tutaj generalnie jeżeli mm,
Nie no, bo ja się tym nie mogę zabudować nawet.
przy sobie koksy i refile, i tutaj koksy i refile, właśnie te koksy to możemy
Jest kiszka. Daj mi spokój, błagam.
ja sobie tutaj przygotowałem do kuba. Jeżeli e, przeniesiemy to, to przeniesiemy schowek w moim przypadku.
Jest, dobra.
I się okazało, że taki schowek, przez to, że tam baza danych tego serwera czy coś się tam stało,
Dobra, trzeba wyjść stąd.
się zepsuła, to po prostu
Już nawet nie jestem bezpieczny.
to było naprawdę smutne, ponieważ wszystko miałem ponad czy na koksu
Gdzieś, gdzie jest trawa. Co to tam? Lawa pulka jakaś? Tak, lawa pulka.
wam pokażę. I tak wygląda nasz schowek. Tutaj mamy swoje <clears throat> koksy i refy i jeszcze perełki są.
Dobra.
I tutaj
Nie! Nie, błagam, nie! Nie, nie, no nie.
trzy.
Czemu?
Jeżeli mamy trzy, jeżeli mielibyśmy o jednego więcej, to trzynaście.
No trudno będzie.
Tego schowka nie idzie zdobyć, wyciągnąć, bagażem, powiedzieć, że do Jeżeli mamy tutaj przedmioty i klikniemy sobie, to nam wypłacę do ekwipunku to.
Tam było, tam jest lawa pulka. Tu następny. Nie strzelaj, błagam. No nie, dajcie mi spokój.
I tutaj mamy refile.
Gdzie to było? Creeper, pająk.
Możemy mieć trzynaście w ekwipunku, możemy mieć pereł
Ale super. Ile tych szkieletów tu jest?
cztery w ekwipunku. E, tak naprawdę
No nie, błagam, nie, nie.
no usunęło
Nie, nie zgadzam się, no nie.
chyba
Nie, nie, nie.
e, z tego co widzę, to tutaj jest osób na czterdziesty drugi poziom.
Pająk.
Okej, można robić
Daj mi spokój.
te. No cóż, po tych blokach było nawet gdzieś właśnie, może przenieśmy zabezpieczenie do całego kuba.
Nie. No nie. Giń.
To tylko przeryję dookoła.
Nie da się grać.
Na drugim poziomie. Się wiadomo.
Nie. No nie.
No tu
Więc dobra, <laughs> widzowie, nie będzie chyba łatwo.
kopię.
No nie! Znowu.
Nie. Tak.
To to dwóch jest chyba.
Jezus, co to były za dźwięki?
Jeszcze Endermana słyszę. Dobra, trzeba to przeczekać.
Ogarnę zaraz jakiś kilof tutaj właśnie troszkę.
No, trudny będzie bardzo odcinek, trudny.
Bo jest jakieś dźwięki nie się pojawiały. No ale trudno. Kurczę, tu nie dosięgam. Muszę to się potem podsadzić do tego. No i kilof jest bardzo fajny, szybki, dużo szybciej będzie.
Wiem, jak będę słyszał, że się palą moby, to wyjdę na, na górę.
No ale generalnie polecam wszystkim.
Tak to trzeba czekać.
Fajna, fajna zabawka na pewno do właśnie kopania.
No trudno.
Słuchajcie, powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Ja się powoli z wami będę żegnał. Cóż, no, zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że już następny będzie z jakiejś bitwy, bo raczej będzie. No i co mogę powiedzieć? Nie wiem, czy coś jeszcze dodać, czy też nie. W każdym razie zapraszam serdecznie wszystkich na kolejne odcinki. A tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia i wbijajcie na kolejne.
Hmm.
Trzymajcie się ciepło i cześć.
Nie wiem, co się słyszę tych mobów. O! No bo jest dzień, to jak mam słyszeć moby? Dobra.
Do pierwszej części pokażę wam
Więc tak naprawdę zaczynamy yy, od początku. Trzeba ściąć jakieś drewno, pójść po kamień do kopalni, znaleźć żelazo. Słyszę gdzieś pająka. Chyba... Dobra, pająki w cieniu agresywne nie są chyba. Mordo, dobra. Trzeba krowę zabić. Cześć. Muszę to zrobić. No chodź tu. Dobra, zginęła. Muszę się uleczyć. Dobra, drewno. Crafting, jakieś tam patyki.
Zaznaczyć sobie opcję autotracker, czyli nasza postać
To kilo siekierka.
Jak już poćwiczyliśmy, to wypadałoby się położyć, co? Tak się składa, że gdy leżymy, to nas nie widać. Cudowne, co?
Okej.
Ale to faktycznie przyda
Czy ja widzę wioskę? Tak.
Doczołgać się do
Jest wioska. Super. Tak blisko od spawna ona była, ja jej nie widziałem. Oby był kowal. No, mała nie jest, więc możliwe, że kowal będzie, ale ja tam nie wiem.
Są dwa typy
Na pewno będzie golem.
Ci, którzy łowią poza safe zone'em i tym nie pomogą. Oni narażeni.
Cześć, co tam?
No i wędkarze, którzy są spokojni, chcą połowić rybki na
Dobra, trzeba te owce.
zaniepokoić. Nie jesteście jak wam się W nocy porywacze i niejedny wpakują was w te, który łowi.
Bo będzie trzeba niestety zabić. Tak, jest kowal. Dobra, widzowie, to nie wiem, trzymam kciuki za to, że tu coś będzie.
Ale żeby jeszcze kiedyś do was jakiś
Dużo żelaza jest, ale super.
tam po prostu zostawią.
Jedzenie. Obsydian.
Bezpieczny dystans od brzegu.
Bardzo dobrze.
Doszły mi też słuchy, że są w swoje konie. Stado dzieci. I nie myślcie sobie, że
Może nawet nie jedyny, ale chyba jedyny.
zrobiliście na zakręcie i rzeki, to musicie szybko przywołać do siebie tego
No i tak się cieszę. A gdzie za to golem? Wydaje mi się, że powinien być, ta wioska tak mała nie jest.
chcecie wziąć
No nie no, duża ta wioska. Au.
Przyda się do czegoś innego niż pełniarki.
O, właśnie cię szukałem.
Za jego pomocą ogromnej ilości
Z takim życiem to cię nie mogę zaatakować.
bierzecie na przykład magazynu ta później już wymięka i wsadzacie Później podchodzicie do magazynu, bierzecie tyle samo, wchodzicie
Jeszcze jabłko. Zbiorę siano.
bierzecie na siebie to, co w nim jest, wy jesteście od tego przeciążeni i to przyjemne wrażenie, po czym znowu wrzucacie to na konia. I znowu podchodzicie do magazynu i tak w kółko. Gdy już naładujecie wszystko, co chcecie, to bierzecie całość na siebie i jedziecie. To wiedzieliście, że tędy nikt widział. Ale jeżeli chcecie już wykorzystywać zwierzątka do fałszywych celów, to dobrze sprawdzają się w tym koty. Mając kota, da się odnaleźć drogę na pustyni.
To dużo będzie chleba.
Sierp siekiera po kilka.
Elegancko.
I jeśli zauważycie jakiś surowiec, to nakładacie, którym idzie go zebrać.
Bo jedno siano to trzy chleby.
A kot zacznie go polować na Włączyć mapę i na krótką chwilę pomoże wam odnaleźć waszą lokalizację.
No dużo tych bloków mam. Dobra, tylko ty mi stąd nie uciekaj.
Wam mapę. A teraz przejdźmy do To jest to, co naprawdę lubię. Każdy
No nie, serio mi się siekiera zniszczyła.
Wędorzyk. Oto szemrane wtyki, które handlują Podejrzanymi towarami. Potrafią się w nim wartościowe przedmioty, jak na przykład tarka, dandelion czy botset.
Um,
Trzeba jednak uważać na tych sprzedawców, bo potrafią wciskać market merchant za niemałe pieniądze.
mieczyk kilof. No dobra, na razie tyle.
Zresztą kilka faktycznie bywa warto, bo nierzadko życzą sobie naprawdę sporych pieniędzy, które i tak
Osiem! Czyli pięć dostałem, no nieźle.
tak, żeby wam się to opłacało.
To chyba mi starczy na napierśnik.
Kosztuje energii i to jest dobre miejsce, aby spożytkować niepotrzebną energię handlu.
Tak. Mm. No, myślę, że udało się zrekompensować tam stratę itemków.
Handlować znowu, nie macie kasy, żeby jakoś sensownie handlować z vendorem, tą niepotrzebną energię idzie zabutelkować.
Możliwe, że gdybym tu tych itemków nie stracił, to bym tu nie doszedł nawet.
Pewnego tego się
Jakiś tu węgiel widziałem, o tu jest na górze.
chcemy
A dobra, w sumie nie będę go zbierał, na razie kamień
a on robi nam równie podejrzany policzek, którego nagle przybywa nam energii.
się nam przyda.
Dziwna sprawa. Ale też trzeba zastanowić się nad opłacalnością takiego przedsięwzięcia, bo dajemy więcej niż zyskujemy, ale wiecie, są momenty, w których może się przydać taki.
O co ci chodzi?
Jeżeli się ich odłowicie w złoto, to jak na prawdziwych bogaczy przystało, możecie wynająć sobie willę.
Nie, no nie, chcę znowu tak zginąć.
Tylko niewiele. No
Dobra, w ogóle sobie ustawię respawn pointa tu gdzieś w tej wiosce.
i piwek w i przypływy dobrego samopoczucia, że jesteście tacy bogaci, że możecie wynająć sobie willę i zakład na napitki, to dostajecie wódka.
I co? Cwaniaku.
Wódki są zależy od tego, jaką willę sobie postawicie. Ale jeżeli ktoś twierdzi, że willa to marnotrawienie pieniędzy i nie da ani grosza ubogiej służbie, to może się zaszyć w swojej rezydencji i postawić tam skrzynkę Ebenezera Scrooge'a. Idziemy do innego grosza, jakim jest magazynier, i za dziesięć punktów kontrybucji, bo przecież nie za pieniądze, wynajmujemy skrzynkę. Tą ustawiamy w swojej samotni i teraz możemy w niej liczyć swoje pieniądze. Moneta po monecie. Działa to tak, że zaglądając do tej skrzynki mamy dostęp do najbliższego magazynu z miasta.
Jakieś... No.
Szczególnie przydatna sprawa dla tych, którzy czasem skrzynki luksusy i wyjść na
Jakieś jedzonko? No, dużo chleba, to mi się podoba.
jeszcze więcej pieniędzy.
Przedtem to raczej rzeczy bezużyteczne. No nie wiem, kompas najwyżej.
Podróżować się aż do miasta, bo przecież czas lepiej.
Co to było?
A jeżeli chcecie oszczędzać jeszcze więcej czasu, to możemy, możemy transportować swoje postacie
Nie wiem. Jakaś płytka. Ale skąd to nie wiem.
wylogowani. Wystarczy tylko podczas wylogowywania się Miasto, w którym ta postać się pojawi i taka podróż
Wysoka ta trzcina.
trwa już chyba z godzinę.
No, nie wiedziałem, że taka może się naturalnie wygenerować.
Między miastami spędzić jeszcze więcej czasu.
Że aż taka.
Zła wiadomość.
Może będziemy mieli konia.
Łopatą i magazynu.
Dobra, oswoił się za pierwszym razem.
Zdziera
Tylko nie mam siodła niestety. To trudno.
jak on kocha. Za to kowal jest dobrym człowiekiem. Podczas gdy psuje wam się sprzęcior, a on wam go naprawia, to przy okazji od tak po prostu bezinteresownie odnowi wam jeden maksymalnego durability na przedmiocie. Dlatego czasami nie warto naprawiać drogich przedmiotów memorkami albo tylko
Myślę, żeby tu zrobić w tej wiosce pierwszą bazę.
odrobinę same naprawią się po tej
No bo podoba mi się ta wioska.
Jeżeli macie zatunowane
Mam parę pomysłów, bo może bym zrobił taki jakby trochę właz taki, żeby się schodami tak pod wodę wchodziło. Może bym tu gdzieś tak to w górze ją wyrzeźbił.
Survival pojawia się
Nie wiem. Tylko nie wiem w sumie, czy dobry pomysł tak się wkopywać w ziemię, bo tu dużo wody jest, to wybrzeże są.
miecz od was ucieka, bo go
To trochę trudno by było, no chyba że w tamtej dalszej części trochę. No to jak tak, to spoko.
Warunek jest taki, że łodzie czy konie muszą być wyciągnięte.
No to widzowie, nie wiem, myślę, że cel dzisiejszego odcinka został wykonany. Dziękuję za oglądanie do końca. Jak obejrzeliście, to możecie w komentarzu napisać żelazo. Jestem ciekaw, ile osób obejrzało do końca. No i dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrybowania. Cześć.